Witajcie moi drodzy widzowie. Dzisiaj będzie kolejny materiał o okularach marki G O G. Będzie to model Kilo, czyli model, o który Wy jakby naciskaliście, że kiedy on się pojawi, czy będę go recenzował w najbliższym czasie, więc zrobię to w troszkę innej kolejności niż planowałem. Model, o którym mowa, to są okulary fotochromatyczne i model Kilo ma do wyboru, oferuje do wyboru sporo technologii, które powinny zadowolić hobbystę takiego w pół drogi do takiego pełnego zaawansowania. Po pierwsze, i od tego zaczniemy, to yy, oprawka, która jest naprawdę rewelacyjnie wykonana. Oczywiście jak sobie będziecie z bliska oglądać takie okulary, to naprawdę tutaj włożono sporo pracy, aby dopracować szczegóły, dopracować kształty. Tutaj naprawdę widać, że ktoś się bardzo mocno postarał, aby to po prostu dobrze wyglądało. Jest też bardzo dobrze wykonane. To jest jedna z najlepszych oprawek, z jakimi ja się spotkałem w ogóle, a co dopiero mówić o produktach, które powiedzmy są często nam oferowane na naszym rynku. Jest to jedna z naprawdę kilku najlepszych oprawek. Są to też okulary, które oferują nam możliwość zamontowania wewnątrz wkładki, dedykowanej wkładki, wykonania do niej e, e, szkieł korekcyjnych i jest to też bardzo fajnie i porządnie zgrane. Komfort tych okularów jest naprawdę na wysokim poziomie. Mamy bardzo miękkie zauszniki. Tutaj e, kolejne bardzo miłe zaskoczenie. No i gumowe noski, które możemy sobie formować, odchylać od, od, od szybek. Możemy je oczywiście też rozchylać. Bardzo miękkie, bardzo przyjemne i nie sprawiające problemów w długim użytkowaniu. Na temat oprawki myślę, że to tyle. Materiał bardzo standardowy dla wysokiej jakości oprawek i tutaj w zasadzie ciężko szukać produktu, który pod tym względem mógłby być lepiej wykonany. Do wyboru mamy, z tego co pamiętam, jeszcze czarne. Natomiast jeśli chodzi o szkła, to mamy do wyboru dwa modele. Ja nie bez powodu stoję w cieniu, żeby chociaż spróbować Wam to ukazać, chociaż widzę, że one się już zdążyły zabarwić. Ten model to są soczewki z zabarwieniem różowym, podstawowym zabarwieniem różowym.
Jest to kategoria opisywana przez producenta w bardzo uczciwy sposób jako jeden trzy. Natomiast na fotometrze ewidentnie w momencie, gdy one nie są zabarwione, fotometr wskazuje, że one są bliżej kategorii zero i nawet ja, robiąc dla Was zdjęcia, musiałem troszeczkę je naświetlić, żeby do artykułu móc ukazać, że faktycznie to zabarwienie występuje. Drugi model jest bardziej już standardowy w kategorii zero trzy i nie ma różowego zabarwienia. Natomiast ja od bardzo długiego czasu chciałem takie właśnie okulary, które są w pewien sposób ewenementem, czyli posiadają fotochrom i zabarwienie różowe. Zabarwienie różowe poruszałem już w wielu artykułach i filmach. Ogólnie bardzo taki kolor podstawowy soczewki poprawia kontrast, poprawia naszą możliwość rozpoznawania, rozpoznawania obrazu w dal. Ja jestem bardzo zadowolony, natomiast tu mówimy o tym, że są to okulary dla hobbysty z technologią, która bardzo często jest używana przez riderów enduro czy zaawansowanych trailowców. I to jest bardzo fajny krok, takie wyjście do klienta, do użytkownika, do kogoś, kto powinien po jakimś czasie wrócić po kolejne okulary tej marki. Jak widzicie, one mają taką bardzo delikatnie błyszczącą powłokę. Gdzieś tam te refleksy poprzez powłoki lustrzane są redukowane, natomiast ogólnie powiedziałbym, że one nie posiadają żadnego lustra. Z bardzo istotnych spraw to i fotochrom, i to różowe zabarwienie jest w masie soczewki, w masie tej szyby, co gwarantuje po prostu użytkowanie tych okularów przez bardzo długi czas w dobrym stanie i nie martwienie się o to, czy ten fotochrom działa prawidłowo, czy nie, czy on się zniszczy, czy tam jest jakaś warstwa, która ulegnie zniszczeniu. Same soczewki też bardzo dobrze są e, obrobione, krawędzie są zabezpieczone przed tym, żeby gdzieś z tyłu czy z boku światło wpadało nam do soczewki. Jest to bardzo fajnie zrobione. Jak skończę już te podstawowe recenzje e, produktów G O G, e, to zrobimy sobie też taką zbiorczą e, kliszę, patrząc sobie na każdy model na stole i pokażę Wam już takie dosłownie smaczki, które teraz by zajęły godzinę i dla kogoś, kto chce po prostu zobaczyć recenzję okularów, nie miałyby sensu. Uważam też, że ogólnie jeśli chodzi o kształt, o formę tego modelu, jest bardzo fajnie zrobiona, ponieważ jest to coś, co powoli zaczynamy szukać w bardzo małej ilości marek, czyli dwie osobne szyby. Natomiast dla mnie dużym zaskoczeniem jest to, że one poza tym fantastycznym designem, tym dopracowaniem detali, mają naprawdę zoptymalizowany kształt i można śmiało powiedzieć, że Obraz, jaki widzimy, dosłownie jest taki sam, jakbyśmy mieli soczewkę sferyczną, czyli jedną dużą szybę. Jest to w pewien sposób dla mnie zaskoczenie i pod tym względem mogę je bardzo polecić. Jak działa sam fotochrom? Fotochrom działa tutaj w dwojaki, powiedziałbym, sposób czy kierunek. Dla tych, którzy zawsze narzekają, że fotochromy są zbyt jasne, to na pewno jest to model idealny. One są po prostu bardzo ciemne, w pełnym słońcu są niemalże czarne i fotometr wskazuje, że już wychodzą delikatnie poza kategorię trzecią. Natomiast yy, mają to zabarwienie różowe, które bardzo dobrze się sprawdza w cieniu, w półcieniu, gdzie teraz mamy je zabarwione powiedzmy na około jeden. Jak zdejmę je z głowy, to są niemalże przezroczyste. Bardzo dobrze radzą sobie przez cały dzień. Ale to, na co należy zwrócić uwagę, to że bardziej są przeznaczone dla szosowców, gravelowców czy spokojnych ludzi, którzy jeżdżą na rowerach M T B, ponieważ one dość szybko w ogóle reagują i są nieco ciemniejsze niż większość okularów fotochromatycznych. Nie jest to za sprawą tego różowego zabarwienia, ponieważ w momencie, gdy mamy pochmurny dzień, to one są niemalże przeźroczyste, one po prostu dość szybko reagują i wjeżdżając z pełnego słońca, z jakiejś szutrowej drogi do totalnego cienia, no jest tak, że one są minimalnie zbyt ciemne. Natomiast ja uważam, że do rekreacji absolutnie produkt dobrze skonfigurowany, szczególnie dla osób, które chcą kupić okulary i cieszyć się nimi przez długi czas. No tutaj oprawka po prostu powoduje, że aż mnie aż tak w środku zachęca, że może kiedyś by powstały modele jeszcze bez fotochromu na bazie tej oprawki, ponieważ wiem, że część z Was pisze, pyta o okulary z rozdzielną szybą, nie, bez szyby sferycznej, no i one ten aspekt wypełniają świetnie. Natomiast porozmawiajmy teraz o takiej mojej końcowej decyzji o tych okularach, mojej opinii. Ja uważam, że pod względem oprawki są to naprawdę topowe okulary, natomiast nie są jakieś ultra lekkie. Natomiast pod względem fotochromu on jest świetnie skonfigurowany, jest zabarwiony w masie, co powoduje, że chciałbym powiedzieć, że są to okulary takie troszeczkę bardziej w stronę premium przez tą konfigurację technologii w szybie. Natomiast powiem Wam szczerze, że to jest jeszcze taka średnia półka. To są naprawdę dobre okulary jako całość, naprawdę niezłe fotochromy, ale nie będę tutaj dorabiał ideologii.
jakiejś tam formy, powiedzmy, specjalnego chwalenia. Po prostu to są okulary z soczewkami ze średniej półki. One w momencie, gdy troszkę są już poza zakresem takiego użytkowania, ponieważ w nich jest przewiewnie w bardzo zimne dni, w bardzo deszczowe dni, jednak zachowują się jako takie fotochromy ze średniej półki. Nie są to duże różnice, nie są to rzeczy, uważam, które powinny komuś wielką, e, wielki zawód e, przynieść. To są po prostu dobre szkła, ale dla osoby, która wcześniej miała jakieś naprawdę topowe produkty, na pewno te różnice będą zauważalne. Jeśli chodzi o obraz, no to jest też rewelacyjny. Różowe soczewki mają tendencję do podbijania kontrastu, do e, pokazywania nam tego świata w fajniejszych kolorach. No i fotochrom, czyli e, samo przyciemnianie, sama taka podstawa, nazwałbym to, z soczewki Grey, e, też ma tendencję do podbijania tych kolorów. No i różnice, jeżeli weźmiemy dwie pary różnych fotochromów, naprawdę są na korzyść tych z tą soczewką różową. Natomiast y, dla panów, którzy się boją takiego zabarwienia, no to zobaczcie, przecież tego naprawdę nie widać. To jest y, zabarwienie, które naprawdę musimy chcieć znaleźć w tych soczewkach, żeby wyłapać, i w momencie, gdy je używamy, absolutnie nie jest możliwe, że ktoś zobaczył, że jeździmy w różowych okularach. Ja im daję bardzo mocną ocenę, natomiast musimy się tutaj trzymać faktów i ocenić je jako okulary z fotochromem ze średniej półki. I moim zdaniem tutaj yy, bardzo dobrze one są wpisane w całość oferty nie tylko G O G, jak i rynkowych potrzeb. Tutaj duża pochwała dla nich, ponieważ ja napisałem w e-mailu, że raczej odradzam przesyłanie do mnie okularów fotochromowych. No i e, po prostu często one ode mnie w recenzjach czy w jakichś tam testach poza YouTube'owych obrywają. Marka G O G zdecydowała się na przesłanie do mnie dwóch fotochromatycznych modeli. Ten oceniam, tak jak widzicie, całkiem nieźle. Zdecydowanie z trzech par od G O G mają najlepsze oprawki. Natomiast przesłali jeszcze jedną parę, którą zobaczycie niebawem. I tam będę chciał już powiedzieć o nich dużo, dużo więcej. Jest to bardzo e, wysoko rozwinięty produkt i myślę, że będzie bardzo dużo zapytań, takich e, informacji, które będę chciał o nich powiedzieć.
i dać Wam do myślenia, jaki kierunek jest rozwoju w tej chwili okularów, jak powinny wyglądać fotochromy, a może jak nie powinny wyglądać, czy jakieś elementy, które gdzieś kolidują, ale to dopiero w kolejnej recenzji. Wiem też, że część z Was zakupiła już okulary przed recenzjami po pierwszych dwóch częściach mojego artykułu. On był przeze mnie pisany aż trzy miesiące, ponieważ chciałem to zrobić razem z Wami. Natomiast dostaję od Was sygnały, że jesteście zadowoleni. Wiem, że jedna osoba odesłała z uwagi na rozmiar, natomiast była też druga osoba, która pytała o dopasowanie na twarzy i wiem, że one według mojej porady zostały wybrane. No i ktoś jest zadowolony. Także bardzo mnie cieszy, że te recenzje, te nieraz bardzo długie testy, nieraz półtoraroczne, nieraz roczne, przynoszą efekt i jesteście zadowoleni. Trzymajcie się, jest niedziela przed siódmą. Ja lecę wrzucić Wam jeszcze ten film, a później już muszę zająć się codziennym życiem i obowiązkami. Trzymajcie się.